Kochani, hej, hej, uwaga, powódź pieniędzy. Oby właśnie była powódź pieniędzy, a nie taka susza, ale Lotto przeważnie uczy nas, że jest sucho, ale dla nich jest obficie. Ale może dzisiaj to zmienimy. Mamy właśnie nowość, Morze Pieniędzy, w którym można wygrać 500 tysięcy złotych. Zdrapka kosztuje 10 złotych, ja mam dwie, a więc wkład 20 złotych. No i oczywiście będą poszukiwane liczby i tutaj macie symbole, które też będą poszukiwane. A więc zabierzemy się już za to. Może za kilka minut wpadnie taka fajna kwota, kto wie. Zapraszam Was, kochani, do oglądania. Zdrapka z numerem 23, a kolejna z 20. No ciekawe, czy coś będzie. No fajnie się drapie, powiem Wam. Warstwa ścieralna jak najbardziej w porządku. No ale widzę, że wróciły wysokie liczby. No to będą nas interesować tak jakby dwudziestki, pięćdziesiątki, z tego co widać. No i oczywiście symbole. Gdzie by tu się, tu jest, no to niestety nas nie obchodzi. 51, no niby 5 z przodu, ale jednak to nie to, co trzeba. 26. Jakoś mam dziwne przeczucie, że może nawet będzie ok, ale nie wiem dlaczego tak. Póki co na to się nie zapowiada, więc to chyba tylko takie moje przeczucie. No ale zdrapka ładna. Nie jest najgorsza, więc chociaż tyle. No tutaj było blisko, jak widać. Jeszcze dwa rządki. 32 nas nie interesuje. 52 niestety też nie. 23 było blisko. 14 nie ma. 29 nie ma. Ostatni rządek. 15 nie. 34 no niestety też nie. 21 było blisko. 53 też nawet blisko. I 33, a więc niestety jest to pustak, a więc moje przeczucie nieco się oddala, no chyba że ostatnia, druga zdrapka będzie ok z numerem 20. No to oby popłynąć, ale tak wiecie, pozytywnie.
No to płyniemy. Co my tu mamy? 51 nie ma. 26 też nie szukamy. 46 nie ma. 59 też nie ma. 16, no jak widzicie, było blisko. Ale to, że jest blisko, to wcale nas nie pociesza. Tutaj tych dwóch liczb także nie mamy, nie szukamy ich. 56 nie szukamy. Tak samo jak i 55. 45 nie. Ostatnie dwa rządki przed nami. 17, no to nie. 41 nie. 21 oczywiście też nie. 38, 54. Ostatni rządek i zmieniam już moje zdanie co do mojego dobrego przeczucia. Jednak wydaje mi się, że nie będzie za ciekawie. 58, 22 i 19. No niestety, kochani, jak widzicie, jest jak jest. Popłynęliśmy, ale bardziej właśnie na to dno, bo nie ma nic. Lotto oczywiście wypływa ponad, a my jesteśmy jak zwykle lub przeważnie na dnie. Ale bywa i tak. Przynajmniej nowość zobaczona, jaka to tu jest, obejrzana, podrapana. No i mam tylko nadzieję, że Wam się jakoś podobało, że ten odcinek zasłuży na łapeczkę, będzie mi miło. A osoby, które nie subskrybują, mogą zostawić subika, też mi będzie miło. No i mam nadzieję, że Wam poszło lepiej. Najlepiej tutaj znaleźć symbol kotwicy, on podwaja, a więc życzę Wam takich kotwic jak najwięcej. No i wszystkiego dobrego. Dziękuję za oglądanie. Pa, kochani.